Serdecznie w kolejnym krótkim odcineczku, ponieważ ostatnio zdobyłem kolejne nowe dinozaury, hybrydy, to teraz chciałbym wam pokazać je. Ale to będzie bardzo krótki odcinek, nie będę nic robił, tak jak w poprzednich odcinkach, tylko chcę pokazać i tam jednego albo tam dwa zrobić. Zobaczcie, go ostatnio dostałem, to jest hybryda hybrydy. Przypominam, hybryda hybrydy. Mam tylko go na 10, bo on jest ciężki do zdobycia. Potem mamy, zdobyłem takich 3 aż. Chciałem 4, żeby już go mieć na 30, ale niestety nie mogłem go zdobyć. No to widzicie, teraz go robimy na hybrydę. Kolejną. Zobaczcie, jak się zmieniła, fajnie. Zajebiście. Szkoda, że nie mam jeszcze jednego, ale okej. I Indoraptor. Będziemy go dzisiaj na 30 level go zrobić. I zobaczcie, mamy go. I robimy go. O Boże, a Jezus, nie starczy. Chyba żarcie mu dać. No i robimy go na 30 poziom. 30. Jak się długo będzie robił. Ale zajebisty ten będzie. Indominus na 30, Indoraptor na 30. Kurde. Będzie mistrzuś. Mistrzuś będzie. Zobaczcie, ile on ma ataków. Ale on piękny jest. Patrzcie, jak... Czekaj, a widzieliście, jak ten żerał? Otworzył sam drzwiczki. Mądry dinozaur. Ile on ma życia? 804 tysiące. Ja pierdzielę, co to za bestia jest. Nie wierzę w to. Tu jeszcze wam pokażę moje ustawienie. Tutaj sobie zrobiłem taką na szybko ustawienie. Widzicie? Takie ładne dosyć, żeby było. To są moi, to jest każdy dinozaur ma 40 level. Zobaczcie, taki. Zobaczcie, jaki fajny ma ogon. Zajebisty. Potem takiego. Będę wam to szybko ominął. Patrzcie, taki.
Taki. A ten nie ma, bo tego nie chciało mi się robić. Taki. Zobaczcie, ten chyba w ostatnim nawet odcinku był. Pterozaur. Ten chyba też był. Tego chyba nie było. Zobaczcie. To są same na 40 levelach. Ten. A i zobaczcie to, co zrobiłem. Można robić dwa takie same dinozaury na 40 levelach. Mam dwa takie same. Zajebiście wam mówię. <laughs> Bulba. Bulba to jest. A no właśnie, ja zdobyłem jeszcze... Dobra, wam jeszcze pokażę pod koniec odcinka, czyli teraz. Czekajcie. To. Zobaczcie, co zdobyłem. Dwa, kurde. Gówna. Nie wiem, co to jest, to się nazywa. Ale to jest chyba dobre. Robimy to. Dobra. Mamy go. Zobaczmy, jak on wygląda. Ale śmieszny jest, taki dziwny, bardzo. I zobaczcie. 3900 i 700 ataku. Dosyć dobry wynik. To na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Tym dinozaurem. Na razie dzięki, że byłeś. Zostaw subika. Może dzwoneczka i łapencję. Dzięki. Siema.